Dzień dobry, mokra łajza. E, dzisiaj Państwu pokażę mój monitor. Tak, już jestem tak pierdolnięty, że mam własne akwarium na tapecie ustawione. Ehm, słowo się rzekło. Kobyła za mordę uwiązana. Mój kanał, internecie pracuj, błagam Cię. A więc o czym dzisiaj będzie? Ano będzie dzisiaj o tym, jak to się zaczęła sprawa akwarium w Grudziądzu. Ale tak obiecywałem w filmiku dziesięć dni temu. E, film na Aut właśnie zdejmuję sobie z tej, z mokrych łapsków. Bo co miał zrobić, to zrobił. Dzisiejszy film też tak wyląduje, ale za jakiś czas. Po prostu chciałem, żeby ci, co mają wiedzieć to, co mają wiedzieć, żeby wiedzieli, się dowiedzieli, a potem już ten film usunę. Oczywiście nie usuwam, tylko robię go niepubliczny, wy go już bang nie widzicie, a ja se go zostawiam na pamiątkę. Mokre Łapska T V. Witam ponownie po krótkim wstępie. Dzisiejszy film też nie ma numeru i stanie się z nim dokładnie podobnie, co stało się z filmem zatytułowanym Na Aut, który został załadowany jakieś półtora tygodnia temu. Dzisiaj jest piątek, tak? No to w zeszłym tygodniu we wtorek film poleciał. Więc od tamtej pory, o ile dobrze liczę, minęło dziesięć dni i można powiedzieć, że akwarium, sprawa akwarium Grudziądza w Grudziądzkim Ośrodku dla Niepełnosprawnych, no jakby można tak zamknąć klamrą finałową. I dzisiaj już mniej więcej powiem co i jak. Tym samym e, ja już z projektu nie tyle odchodzę, co po prostu już nie jestem potrzebny. Już nie trzeba więcej robić, proszę Państwa. Ale to po kolei. Na początku kwietnia Joanna Łata i Tramal oraz... Nie, najpierw Joanna Łata i Tramal e, zaczęli pewną akcję, jak mówiłem w poprzednim e, filmie na ten temat. E, siódmego kwietnia Joasia pojechała siedemset kilometrów samochodem do, e, do, do, do siedziby sponsora. Jaki to sponsor, powiemy sobie o tym później. Żeby nie tyle tam prosić mailowo, dacie, nie dacie, tylko po prostu, żeby pojechać, podać rękę, spojrzeć w oczy, jak sobie to wyobrażam, i usłyszeć albo tak, albo nie.
Wywalczyła coś u sponsora. Sponsor obiecał dwustulitrowe akwarium, pełen zestaw. Ja zostałem poproszony tylko o udostępnienie tam materiału i tyle. I pomyślałem sobie, że skoro są ludzie, którzy... Jest zaplecze medialne, jest motor napędowy w postaci Joasi oraz jest sponsor, sprawa musi się skończyć dobrze i tyle. Natomiast po, no, to dziesięć dni temu, czyli po ponad miesiącu, Joasia się do mnie odezwała, bo ją o to zresztą nawet prosiłem, żeby dawała znać, jak to im tam idzie. No, odezwała się do mnie w kwestii takiej, że no tak, tak idzie, nie idzie, ale troszkę stoi. I ja sobie zawsze zadawałem pytanie, czy ja w ogóle, nawet nie w kwestii tego kanału, czy ja w ogóle się kiedykolwiek wpakuję w jakąkolwiek działalność charytatywną. I wydawało mi się, że nigdy tego nie zrobię. Mam swoje poglądy na ten temat. Natomiast mm, dało się odczuć w filmie Na Aut, że mam do tego troszeczkę, akurat do ludzi niepełnosprawnych, mam troszeczkę osobisty stosunek i wcale nie było mi łatwo ten film nagrać, wbrew pozorom. I pomyślałem sobie, bo wiecie, coś wam powiem, co ja uważam na temat takich akcji do, dobroczynnych. Zawsze jest takie coś, że ktoś na tym musi skorzystać. A według mnie celem nadrzędnym tego wszystkiego było, żeby to, co miało tam stanąć dla tych ludzi niepełnosprawnych, jest jakby celem nadrzędnym. Jeżeli po bokach jakieś wióry polecą, to trudno. Zadałem sobie tylko pytanie, czy ja się na to godzę, czy nie. Więc yy, postanowiłem w to wejść. Yy, natomiast kiedy... Aha, jeszcze Państwu coś powiem o ludziach właśnie niepełnosprawnych, dlatego że właśnie oni są taki, takiego typu ludźmi, którzy na pewno nikogo nie oszukają, na pewno nie są w stanie wymyślić intrygi. Z doświadczenia wiem, że to są <laughs> najprawdziwsi ludzie, jakich ja kiedykolwiek poznałem. I jeżeli ten cel nadrzędny, no patetycznie znowu, ten cel nadrzędny, ten prezent dla nich, ten baniak, tam wymaluje im banany na twarzach, to wydaje mi się, że cel został osiągnięty. Jeżeli po boku ktoś tam sobie na tym skorzystał, trudno. Ale to zawsze tak jest. Gdzie drwa rąbią, tam wióry lecą. Kiedy dowiedziałem się, że z obiecanych przez sponsora dwustu litrów po pierwsze zostało urwane troszkę czasu, bo to już był prawie miesiąc, a do tego jeszcze zostało upite osiemdziesiąt litrów wody, Nie, no może magazynier, może było po weekendzie magazynierzy, może mieli kaca. Zdarza się, no ale żeby to, ile tych magazynierów tam jest, żeby osiemdziesiąt litrów wody z tego upić? No oczywiście sobie żartuję, po prostu sponsor zaproponował, że jednak może, może jednak może mniejsze to akwarium. No nie wiem, no, no, no nie wnikam, no czy jest kryzys, czy, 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 czy Brexit, czy pierestrojka, czy co to tam nie jest, no, no ale no okej. Natomiast z innej strony, inna para kaloszy jest taka, że jakikolwiek inny sponsor, do którego Asia się zgłosiła, nie odpowiedział nic albo powiedział od razu nie. Eee, firma, która występuje w postaci sponsora, powiedziała tak, ale kiedy ja usłyszałem, że to tyle trwa i kiedy ja usłyszałem, że najpierw obiecali coś, a potem jakby jest, następuje coś w rodzaju licytacji, no to moja reakcja była mniej więcej taka.
Wszystko przepadło.
Все пропало.
Zwykle tak reaguję na tego typu historie. Także po ukazaniu się filmu, yy, znaczy po, po, po ukazaniu się tego mojego apelu i prośby do ludzi, yy, dwa dni później przyszedł e-mail od sponsora, że jednak akwarium z powrotem wraca do yy, gabarytu dwustu litrów. Tyle, że wtedy już było wiadomo, że tam dwieście litrów na pewno nie stanie. Przypadek? Nie wiem. Nie chciałbym sobie pochlebiać, ale nie wiem. Może nie przypadek. A może nie przypadek fakt mojego istnienia w całym projekcie. Tego też nie wiem. I tu muszę coś powiedzieć. Na przykład zaraz po moim apelu i prośbie ktoś napisał do mnie bardzo krótką, zwięzłą wiadomość. I zapytał, dobra, ty, ale ja bym chciał pomóc. Ale jaką ja mam pewność, że te pieniądze nie wpadną w niepowołane ręce? Ten ktoś mnie zapytał. Ja trochę nie byłem przygotowany na takie pytanie, więc odpowiedziałem najprościej jak tylko mogłem. Mówię, stary, wiesz co? Ja w tym ośrodku w Grudziądzu nigdy nie byłem. Ja Joanny Łaty osobiście nie znam. Ale ja wszedłem w sprawę z takim nastawieniem, że po prostu zaufam. I tobie chyba też nie pozostaje niczego innego, jak zaufać. No poza faktem, że konto nie było moje, nie było Joasi, tylko konto, na które wysyłaliście pieniądze, za co wam diabelnie serdecznie dziękuję. Nawet nie wiecie jak. Było to konto ośrodka, tam jest księgowa i tam wszystko jest. Także wiecie, no w takim ośrodku to tam się papierki muszą zgadzać, jakby nie było.
Wcześniej, kiedy dawałem króciutki update na temat tego, co się tam dzieje, nie mogłem powiedzieć wszystkiego, dlatego że no jeszcze była sprawa właśnie sponsora, ja nazwę podam, spokojnie. Była tam jeszcze taka kwestia, że skoro sponsor się zobligował, to należy to od niego troszkę wyegzekwować, żeby jednak dotrzymał słowa, bo takie jest przysłowie, no kto daje i zabiera, to, to robi z gęby cholewę. I tutaj jestem strasznie zawiedziony, bo miałem w tym, w tym filmiku ogromną ochotę troszkę napiętnować sponsora, ale jestem, no jak mówię, zawiedziony, bo, no bo nie mogę, no. Sprawa skończyła się tak, że sponsor, no, może troszkę zbłądził, ale jednak się wszystko fajnie skończyło i współpraca trwa nadal. No dobra, mokre, ale tak gadasz, gadasz. Nie no, bo myślałem po prostu, że jestem winien, e, a może wszyscy ludzie, którzy są zaangażowani w tą sprawę, są winni jakieś tam szczegóły mniej więcej logistyczne, jak to tam, jak to tam i co to tam. A więc do konkretów. Miała być dwusetka, sto dwudziestka, dwusetka, będzie cztery stówy. Tak jest. Był plan na to, że może tam jakieś D I Y-owe historie będą się działy, może jakiś pan Mietek będzie skręcał kabelki, a może, yy, a może będą jakieś używane sprzęty. Nic takiego się nie wydarzy. Mają fundusze na to, żeby mieć no czterysta litrów full wypas w pełnym zestawie Aquaela Glossy. I tutaj fanfary, yy, sponsorem, patronem tej akcji jest firma Aquael. Yy, I stanie tam, i to właśnie o tym sponsorze mówiłem, yy, stanie tam Aquael Glossy czterysta litrów, będzie tam mm, filtr Aquael Unimax siedemset, będzie tam grzanie w tym zestawie, będzie jakieś gratisy, żarcie, nie żarcie, światło dodatkowe. Z tego co wiem, co mi Asia mówiła, to faktury już poszły. Natomiast no taka petarda jak, jak, jak z dwustu na czterysta to może nie było do końca do przeskoczenia i umówili się na to, że firma Aquael da Grudziądzowi bardzo, bardzo przyzwoity upust na zakup tego akwarium. I oni po prostu stać ich już było w tym momencie na to, żeby sobie je całe kupić, zamówić. Jak mówiłem o tych trocinach, które lecą na bok, no bo wiecie, na przykład kurier za taki baniak bierze trzysta złotych, żeby go dostarczyć. Także no ktoś na tym tam na boku korzysta, no nie?
E, firma Aquael na pewno skorzysta z faktu, że, że, że jednak doszło to wszystko do skutku, za co wy, moi widzowie znają mój stosunek do reklamowania firm, no ale tutaj już ja i w imieniu tych wszystkich ludzi i, i, i ośrodka, i tych dzieciaków, i Jasi, no muszę wam za to podziękować, że jednak dało się i fajnie. E, także będzie wszystko na wypasie. Jest cały baniak, dwa razy taki niż, niż sądzili, że będzie. I to glosy, to, to też jest całkiem ładne akwarium, z tego co wielu ludzi mówi. Ja w życiu na oczy nie widziałem, pewnie nie zobaczę. E, Przy okazji wpadła mi jeszcze taka jedna rzecz do głowy, że w sumie wiecie, czy, czy, ja również jestem tym, tym pomagającym, dokładnie tak samo jak wy, daję, którzy daliście pieniądze, ale... Yy, yy, ale mm, nie idzie mi kręcenie takich emocjonalnych materiałów z tego co słychać. Chodziło mi o to, że tak po troszku każdy z nas, jaką ma z tego korzyść, ano taka, że bardzo wielu z nas tak w takiej maleńkiej części e, spełniło również swoje marzenia, no nie? No bo ilu z nas stać na to, żeby sobie w domu postawić buch, czterysta litrów, a mimo wszystko w jakiejś tam maleńkiej części każdy z nas e, pomógł takie coś let it happen tam właśnie w tym ośrodku i może, może z czasem e, będziemy mogli sobie to tam ukradkiem podpatrzeć, cośmy zmalowali. E, jeżeli chodzi o sprzęt, to jeszcze mi się Jasia mówiła, że ma zamiar dokupić, e, bo jeszcze ich stać, następny filtr, także filtracja będzie też na wypasie, a wszyscy wiedzą, że mokre łapska lubi filtrację. Także no, akwarium już z tego co wiem, w poniedziałek jest wysyłka. I tutaj zobowiązujemy chyba firmę Aquael i tego kuriera, żeby ona jednak była. No bo jak nie będzie, to wyślemy małą Darlę z gdzie jest Nemo, z tymi drutem na zębach. No i oczywiście pingwiny z Madagaskaru. Przyjdzie Rico i zrobi kabum. Jak trzeba będzie, to zrobi. Nie no, oczywiście robię sobie żarty. W kwestii zakładania tego baniaka, to jeszcze jeden cud się zdarzył. Znaczy cud. Żaden cud, ale tutaj też podam, yy, bo to też fajna informacja, że wystrój layout będzie zakładać profesjonalna firma.
I to jest firma, o ile nie przekręcam nazwy, jeżeli przekręcam, to z góry przepraszam. Firma, o której nie miałem pojęcia o jej istnieniu do zeszłego tygodnia. Podwodne Ogrody. Firma z Łodzi. Surprise, surprise, moje rodzinne miasto. No, mam nadzieję, że to fajnie zrobią. Gdzieś tam się też umówili, że zrobią to po kosztach. Nie za darmo, ale po kosztach. To już się chwali, przyjadą z Łodzi do Grudziądza, a jest co jechać. I im to złożą, więc wiecie, no, miało być, że ktoś będzie skręcał szafki, że tam ludzie będą latać z wiadrami, a to się stanie na w ogóle pełnym wypasie i no teraz tylko trzymać kciuki, żeby wszystko już na koniec zostało dopięte na ostatni guzik i żeby no dzieciarnia się cieszyła tym wszystkim. Co tam będzie w środku? No wiecie, to jest też ich akwarium, więc musimy im to zostawić. W to już nikt ingerował nie będzie. I może, aha, eee, na moim kanale tego już nie będziemy oglądać. Jest stworzona, jak mówiłem, stronka pod tytułem Akwaryści dzieciom, do której link na dole. Joasia e, zobligowała się tam wrzucać materiały właśnie z zakładania, jakieś update'y, rozwój tego akwarium, jakie se kupią rybki. Podejrzewam, że ich stać jeszcze na to, e, żeby jechać sobie może na giełdę jakąś, może do hodowcy i kupić fajne, pewne rybki. Także no, stać ich na to. Dobra, ja myślę, że ja już gadam trochę za długo. Znaczy ja zawsze gadam za długo. Na koniec wielkie podziękowania dla firmy Aquael, że aczkolwiek no trochę pobłądził, ale pobłądzić rzecz ludzka. Koniec końcem jest taki, że, że efekt zamierzony został osiągnięty i za to Wam, Aquaele, bardzo dziękuję. Macie fajne graty, no i, no i, no i no nie da się tego nie przyznać. Co do moich kontaktów z firmą, z firmą Aquael, bo takowe również były, bywało różnie, no jak mówię, no, graty macie fajne, tylko kurczę, te skrzynki mailowe macie chyba jakieś przestarzałe, napędzane tymi brzęczykami, co je robiliście tam w tych osiemdziesiątych latach ręcznie, bo te skrzynki mailowe to waszych przedstawicieli to one chyba nie mają tej jeszcze opcji od, odpowiedz, mają, mają tylko odczytaj wiadomość. No. <laughs> Dobra, dobra. Dziękujemy firmie Aquael, dziękujemy yy, tej firmie Podwodne Ogrody. Ja ze swojej strony kłaniam się w pas tak nisko, że aż znalazłem gumę do żucia i bez użycia rąk byłem w stanie sprawdzić, czy jeszcze ma smak. Wszystkim ludziom, którzy wpłacili pieniądze. Największa wpłata, ktoś walnął sumkę pięćset złotych. No, to mi opadła kopara, jak się o tym dowiedziałem. Yy, Kończymy tą zabawę. Co do sumy, jaka padła. Tutaj niestety ja miałbym ochotę wykrzyczeć, jaką sumkę Grudziądz otrzymał. Natomiast została podjęta decyzja przez management ośrodka oraz Joasię, że tej sumy nie możemy za bardzo podać. Ja bym chciał, ale muszę się też dostosować. E, dlatego, że może się okazać tak, tak, wióry lecą, drwa, drwa, drwa rąbią, że gdybyśmy podali do wiadomości publicznej całą sumę, to mogłoby się po prostu zwyczajnie znaleźć kilka hien, które chciałyby sobie z tego coś zarobić, nie do końca uczciwie. Czyli mam nadzieję, że Państwo to zrozumieją. Natomiast sumka padła, słuchajcie, dwa dni po filmie. Jechałem samochodem, dostałem od Joasi wiadomość na Facebooku, to mało nie rozbiłem samochodu. A tego dnia, mimo że był dzień tygodnia, a ja jestem kierowcą, wieczorem, to ja trzeźwy nie byłem. <laughs> Poświętowałem sobie troszkę, ucieszyłem się straszliwie, ale nie zostawię was z niczym. Zróbmy tak. Sumy nie podam, ale pobawimy się w taką zabawę. Poprosimy trzech znanych prezenterów e, pewnej znanej tutejszej telewizji, bo nie mogę użyć nazwy, bo się boję, o zadanie aktorskie. Damy im, jak ci producenci im dawali na karteczce sumę, a oni nie mają prawa nic mówić, tylko muszą odegrać emocjami e, sumę, jaka padła e, tam w Grudziądzu i zobaczymy, co im z tego wyjdzie. A więc sumka mniej więcej wyglądała tak. Mokre łapska. Dziękuję.
A ja oddalam się wesół. No może pół wesół.